Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
I ja już wiem, a wam zaraz powiem, że nie uda nam się osiągnąć co prawda kwoty z zeszłego roku, ale ta tegoroczna i tak jest piękna, bo wszystko wędruje na konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I uwaga, uwaga, e, zwycięzcą e, tegorocznej licytacji jest z kwotą siedemnaście tysięcy złotych. Poczekajmy jeszcze chwilę. Jeszcze dwadzieścia sekund, aż system es em esowy na pewno przepuści wszystkie es em esy, ewentualnie się poprawimy. Mogę już mówić? Mogę? W takim razie już teraz mówię. Kwota siedemnaście tysięcy złotych to jest kwota zwycięska, a zwycięską firmą jest Fabryka Mebli Wersal. Gratulujemy oczywiście bardzo gorąco i dziękujemy za tę kwotę. siedemnaście tysięcy złotych, Fabryka Mebli Wersal. Kwota ta powędruje na konto Kępińskiego Sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.